Siemano wszystkim! Dzisiaj będę gramy w jakąś nową, dziwną gierkę. Ewolucja długich, różnokolorowych włosów challenge. Lecimy. Oh my god, banda, spójrzcie, co tu w ogóle się dzieje. <gasps> Już rozumiem, Boże. Ciekawe, co, co nam tutaj uda się zrobić. Na razie wszystko tak... A, ja już się boję. Ja chcę mieć najdłuższe włosy, Boże. Pisaliście tam kilka razy, że chce, chcieliście tą gierkę, więc zaraz spróbujemy. Patrzcie, jakie Max w ogóle ma długie włosy. Co tu w ogóle się dzieje? A, creepy cięcie. Boże, a co takie długie włosy mi wyszły? Jak na pierwszy raz to chyba dużo. Come on. I jakie włosy Max zrobił? sześćdziesiąt pięć. Słuchajcie, mi się wydaje, że na pierwszy raz to w sumie nie jest źle, co nie? Też napiszcie w komentarzach, jaki mieliście level wy. Pewnie na pewno mieliście jakiś level. Może ktoś nie grał, więc zaraz zobaczymy, czy nam się opłaca grać w taką gierkę, czy nie. Ja już tutaj jestem waszym testerem. Dawaj tak. Nie! Boże, banda, banda, biegnie. Nie! Boże, Max, po co ty to zrobiłeś w ogóle? Ona może jakoś szybciej biegać? A może stać na miejscu? Nie, banda, ona chyba nie może stać na miejscu. No, tutaj będzie lipa na pewno. Mm, jak mój kolor, słuchajcie, co nie? <laughs> I co? No tutaj na pewno lipa. Hmm, dwadzieścia pięć. No okej. Na razie nasz rekord jest siedemdziesiąt. <clears throat> Więc zabieramy swoje monetki. Nie, będę nie zabieramy. Więc zabieramy monetki, banda, i lecimy dalej. Fuh, no mam nadzieję, że się uda. Lecimy. Oj, słuchajcie, ona coraz szybciej, to chyba level się zmieni. <gasps> Co to w ogóle jest? O Jezus, co? Boże, to jak na karuzelach jakichś. Co ta ona w ogóle robi tutaj? Nie, tutaj... O, o, Max jest kumaty trochę. Boże, nie, co tu w ogóle się dzieje, banda, jestem w szoku. Co to za klucz w ogóle? Napiszcie mi w komentarzach, co to za klucz. Chyba cięcia jeszcze nie było. Game over? Jaki game over? Ja ci dam zaraz game over. Tutaj chyba mi się udało też długie uzbierać, co nie? Chyba. Tap i halt. Ile obstawiacie? Ja obstawiam sześćdziesiąt pięć. What? Co? osiemdziesiąt? Dziękuję bardzo. Wow. Tak, zabieramy swoje diamenty i lecimy dalej, banda. Ona chyba co... Widzicie? Tak, ona coraz szyb, szybciej, szybciej. O, takie szybkie mi się podobają, słuchajcie. To dobrze. Bo tak będzie lepiej uzbierać więcej tych, wiecie, hair cats. O Boże, patrzcie, o Boże! Nie, nie, nie. Obcięła mi na pewno. Ależ...
<clears throat> Dobra, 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 dobra. Jakie różowe, Boże, Nicki Minaj? Czy to jest Nicki Minaj? Czy mi się wyda wydawało? Hmm? Let's go to dun dun. Dawajcie, i co, i co? Max, dzisiaj robisz rekordy, słuchajcie. Tylko mi reklama tutaj jakaś wyskakuje, słuchajcie. Co w ogóle zrobić, żeby nie wyskakiwały? Super, sukces, banda dziewięćdziesiąty ten level. dziewięćdziesiąt metrów ten? Włosy? Co? <gasps> Patrzcie, ile ich tam jest. Co to w ogóle było? Co zrobiłem? Patrzcie, ile tutaj... Max, ty wszystko przesrałeś po prostu. Ot jak tak można? Bo, patrzcie, co tu w ogóle się dzieje. Matko jedyna. Słuchajcie, nie, tu lipa. <clears throat> Lipa totalna. I to jest jakiś tylko dopiero któryś tam level, co nie? To jakieś gigantyczne włosy. Tak. I co, i co? Nie, chyba nie, nie gigantyczne. Ta dziewczyna w ogóle co jest? Nagi, naga czy co? Czemu ona nie ma ten ciuchów? Dawajcie jakieś ciuchy kupi, kupimy, czy co? Biedaczka, Boże. A włosy jakie ma długie, co? Tak, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt. Na razie nasz rekord jest dziewięćdziesiąt. No właśnie. Zabieramy nasze monetki. Uuu, patrzcie. Dobra, nie chcemy. Co? A ona cały czas tańczy. Ja zaraz też będę tańczył. Możesz nie tańczyć. Tak, my jeszcze mamy dosyć mało hajsu, więc wiesz. Dobra, na razie nic jej nie kupimy. Na razie nic, sorry. Lelucha, sorry, hajs musimy zrobić. I jedziemy. <clears throat> Też napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym więcej nagrywał też takich gierek, czy nie. Patrzcie, co? <laughs> Jak dużo. Co? Nie, ja, ja na to się nie ten. Nie. Mm. Dawajcie, banda, zrobimy wygląd, że nic się nie stało i nic nie było. Co to jest? O, takie hot. Tak, raz, dwa. Boże, ona nawet, słuchajcie, ma jakieś lagi pewnie. Nie, Max, w tym razem ci się uda. Obcięli mi te włosy w końcu, widzicie? I tak, i tak. Nie, Boże, co to w ogóle się dzieje? Jak to jest w ogóle możliwe? Czy wy to widzicie? Tam chyba z pięćset metrów włosy. Nie, Max, ty zaraz wszystko przez ten. Nie. <laughs> Dawajcie setkę. Musimy dzisiaj setkę zrobić, żeby było. Tap and hold. Ile obstawiacie? Ja obstawiam sto. <coughs> dwieście siedemdziesiąt pięć? Czy to nie jest rekord tej gierki? <laughs> Może ja wygrałem, słuchajcie, gierkę? Ja, słuchajcie, bandę, jestem w szoku.
How trendy star. Lecimy dalej. Zabieram swoje hajsy i lecimy dalej. Mi się podoba ta gra. Słuchajcie, fajna gierka. dwieście siedemdziesiąt pięć. Napiszcie w komentarzach, jaki wy mieliście największy level w tej gierce. <gasps> Obcięła mi włosy znowu. Ależ. A można, kiedy nic nie klikasz, to można ten. Idziesz, nie idziesz. Idziesz, nie idziesz. Super. To bardzo dobrze. Oj, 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 oj. No coraz trudniej te levely, słuchajcie. Chyba mi teraz się udało nie, nie obciąć te włosy. Oj, czy, czy co? Tak, ileż u nas jest tutaj? Hmm, ciekawy jestem. Dawajcie już tap and hold. <clears throat> sto dwadzieścia pięć. Oj, banda, ja mogę i więcej, słuchajcie. Łapusie do góry zostawcie na tym filmiku, proszę was. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, dawajcie raz, dwa, trzy. Diamenty, diamenty i jakaś fajna sztuka. <laughs> Dobrze, dziękuję za sztukę. Continue. Załóżmy, tak, załóżmy, założone jest. I lecimy. Dawajcie nam hajs. Hajs, sto dwadzieścia pięć diamentów. Bardzo mi się podoba, że we wszystkich tych gierkach są diamenty. Dawaj, możesz jakoś szybciej lazić? Pani koleżanko? Co ona, nie może już ten? Włosy ci widzę, że przeszkadzają w chodzeniu, co nie? Lelucha. A, i tam i tam chyba jedna sama, ta, taka sama ilość. Boże, Max, gdzie ty poszedłeś sobie? O, patrzcie, patrzcie, zaraz. Oto moment. Yes! Nie, wszystko Max nie zabrałeś. Wszystkiego się nie zabiera, Max. Chodź. I lecimy, lecimy, jazda, jazda, jazda. Jakby nic nie było. Żadnego cięcia nie słyszałem, więc chyba wszystko jest dobrze. Dawajcie, zaraz zrobimy po prostu rekord. Dawajcie, zrobimy trzysta. Dzisiaj, banda, musimy zrobić trzysta. I dawajcie teraz... <laughs> No i co? Dawaj, piękniutka. Takie niebieskie, fajne włosy. Hmm, yo, fashion. Hmm. Ile tam był mój rekord? dwieście siedemdziesiąt pięć? Boże, do dwieście siedemdziesiąt pięć, słuchajcie, to nam jeszcze daleko w takim razie. No musimy jeszcze raz pobić dzisiaj rekord. Te reklamy, słuchajcie, dziwne jakieś. Po co wy mi pokazujecie te reklamy? No co, lecimy? To jest level dziewiąty. Oj, Boże, gdzie ty, Max, idziesz? Boże. Prawie leluchę prawie pokroiłem, słuchajcie, tą Barbie na dwie części. Uuu! Co tu w ogóle się dzieje? Co tu się dzieje? Jeszcze cięcia nie słyszałem.
Tak, tutaj jest e, uważać. O, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Fajny kolor, fajny. Tutaj tak, o, o, o. Dwa się udało, bo czerwone włosy. Napiszcie w komentarzach, czy ktoś by z was chciał czerwone włosy. sto trzydzieści, co? Ta ja dwieście siedemdziesiąt pięć zrobiłem. Ja jestem rekordsmenem tego wszystkiego. Dawajcie bandy, jeszcze zrobimy, nie wiem, jeszcze jeden czy dwa levelki. Zobaczymy, może tam coś ciekawego na dziesiątym level. To jest właśnie dziesiąty level. I coś ciekawego, iks dwa. Wow. Wow, oh my god. Zaraz chyba będziemy mieć pięćsetny level, co nie? What? Boże, Max, jesteś crazy. No przecież co, ślepy jesteś czy co? Nie, tutaj ja już się nie dam nabrać, słuchajcie, na takie rzeczy. Cieknij, biegnij, biegnij. Nie, banda, nie, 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 nie krój moich włosów, nie krój moich włosów. Dawaj już lepiej bez tych wszystkich diamentów. <laughs> Zaraz zobaczymy. No znowu chyba miała nie takie długie, ale zaraz zobaczymy. Dziesiąty level. Ile obstawiamy? Banda, zrobiliśmy to trzysta pięć. Banda, jestem w szoku. trzysta pięć. Mówiłem, że damy radę zrobić taki level. I nam się udało, słuchajcie. Zabieramy hajs. Ja jestem w szoku. trzysta pięć. Mój nowy rekord. Nie, słuchajcie, banda, musicie zagrać w tą gierkę. Gierka jest bardzo fajna. Trochę taka stresująca, denerwująca, ale w końcu jest fajnie. trzysta piąty level u Maxa. Napiszcie w komentarzach, który największy level mieliście wy, tylko napiszcie prawdę. Więc taka u nas była dzisiaj fajna gierka, kochani. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Jeżeli to jest tak, łapuś do góry sobie z dzwonkiem zostawiamy. Ja zostanę, słuchajcie, przy swoich włosach, ale jutro i tak pójdę do fryzjera, więc będzie chyba minus pięć. Więc jakiś, nie wiem, jaki ja mam level. Piąty, czwarty, <laughs> pierwszy. Jaki mam, napiszcie też w komentarzach. No i taka była gierka, więc dziękuję, że byliście. Z wami był Maximshust. Do zobaczenia, banda, jutro. Kocham was.